Hej, czytajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Widzicie, że od chyba 13 dni nie było filmów, no ale jest to spowodowane tym, że po prostu miałem troszkę dużo nauki, też troszeczkę nie nagrywałem też z tego względu, że po prostu trochę wychodziłem i nie wiem, trochę spotkań i tak dalej, ale też trochę ta sytuacja, która się obecnie dzieje w internecie, czyli te wszystkie nieciekawe sytuacje związane z Stuartem Burtonem na przykład. Jak coś, ja wiem, że ja jestem gościem, który w sumie ma 60 subskrypcji, ale też trochę mnie to dosyć ciekawi, że to wszystko tak dziwnie się układa. No oczywiście wiadomo, że może jestem z środowiska minecraftowego, no ale ja nie jestem w to zamieszany, tak, przede wszystkim, bo no nie jestem aż tak wielkim twórcą, w ogóle nie jestem wielkim twórcą na razie, więc to nie wpływa w ogóle, nie mam na razie, w ogóle nie robię tego, tak, przede wszystkim to jest bez sensu i okropne, to jest, to uważam, to co teraz się dzieje. No dużo wypływa na to, mam nadzieję, że wszyscy youtuberzy ze środowiska minecraftowego nie będą w to zamieszani, bo to będzie wtedy trochę takie, no słabe, bo to jednak dzieciństwo na to budowałem, bo jestem osobą, która tak naprawdę od 5-4 roku życia się interesowała Minecraftem, więc jednak już 10-11 lat tak naprawdę od kiedy tak naprawdę powstawał, no. Pierwszy raz zagrałem w Minecrafta w 2013 roku, więc jest to 4 lata po premierze, a ja miałem w tamtym momencie 5 lat. Więc no więc trochę słabo, no ale zobaczymy, jak się to będzie rozwijać, a ja chcę nagrać dla was po prostu filmik z Minecrafta, mam troszeczkę czasu i chcę wam pokazać, że będzie niedługo filmik z Rocket League, tylko postaram się zmontować i wrzucić tak za kilka dni w sumie i tyle. No ale mówię, będą ogólnie w październiku, a wiesz, były 2 albo 3 filmy i tutaj w październiku podobnie będzie, będą też 3, 4 w maksie. No więc przejdźmy już do odcinka w sumie. Dobra, to ja jestem w swojej cudownej bazie już. No i widzicie, troszeczkę się tutaj pozmieniało, w sensie ostatnio jak robiłem tutaj dosyć dużo już jakby jest takiego... Nabrało to już troszeczkę kształtów, to wszystko tutaj już jest powiedzmy takie jedno z wejść. Potem mam te, ogólnie muszę teraz sobie trochę posortować to, także jak posortuję, to do was wrócę, bo widzicie, ile tego mam w ekwipunku. Także muszę już trochę to zmienić, bo tak tam ciągle wyrzucał itemy i w sumie nic by się ciekawego nie działo. Dobra, no wydaje mi się, że wszystko ogólnie odstawiłem. Takich z ważniejszych rzeczy, bo też będę chciał robić jakieś takie akwarium na którymś z wejść, albo bo zebrałem troszeczkę, jak byliśmy z Pawlikiem ostatnio w ostatnim odcinku, to 6 takich butelek. Oj, tych, spadaj. Jeszcze rybę mam jedną tam, także to już dosyć fajnie.
Jezus święty panie, no musicie teraz akurat na mnie jechać? Dobra, nara gościu. W sumie ci ułatwiłem wejście tutaj. Możesz mi dać coś za to, nie? A, jejku. Także ja postaram się ten film zmontować dla was, żeby był. I tak szczerze muszę wam powiedzieć, że... O kurde. Ale zaraz wam powiem, czy ja postawiłem to gdzieś? Nie, zaraz wam powiem, o co no nie. No gdzie masz monstery? <laughs> Jezus, monstery. <laughs> Dobra. Teraz tak. Muszę jakoś... Bo tu się nie prześpię, Holender. Dobra, wezmę to łóżko, żebym nie zginął, bo wtedy miał problem spory. Prześpimy się tu. Dobra, super. Dobra, respawn point set. I fajnie. Zaraz wam powiem w ogóle swoją drogą. Mam nową Fifę, kupiłem sobie. Albo może teraz to się już nazywa troszeczkę inaczej. EAFC, jak to mówią. Na to. 24. Chciałem kupić normalną wersję EAFC. A wyobraźcie sobie, że przypadkowo, zamiast kliknąć na wersję standardową, kliknąłem wersję Ultimate, która kosztuje 510 zł. Tak już, wiesz, kupowałem, wiecie, kupowałem i już tak, dobra, kupuję w końcu, fajnie. Tak, kurde, twoje zamówienie jest przetwarzane, twoje zamówienie zostało zrealizowane. No i mam wersję Ultimate. <laughs> Nie chciałem, żeby tak wyszło przede wszystkim, no. Dziwna sytuacja. Po prostu sobie kliknąłem przycisk już na padzie, że tak, kupuj. No i kupiłem przypadkowo wersję Ultimate, więc... Po prostu powiem wam tak, że w ten miesiąc, jeśli chodzi o moje wydatki takie ogólne, to będzie mega mały, bo nie zamierzam nic wydawać praktycznie przez ten czas, bo jednak 500 ziko w plecy. No przede wszystkim muszę sprzedać swoją drogą, bo teraz to jest takie dosyć ważne, więc takie mogę też powiedzieć to wam właściwie, że, bo mam klawiaturę, która tak ogólnie oscyluje 200 zł jako używana, czy tam 180 i nazywa się HyperX Alloy RGB. HyperX FPS Alloy RGB, coś takiego tutaj macie, jak ona wygląda. No i ogólnie pytanie do was, oczywiście też na moim Instagramie będziecie mogli sobie wejść na nią. Bo tam będę miał taką zakładkę po prostu klawiatura i tam sobie wchodzicie. Więc jeśli kogoś interesuje zakup takiej klawiatury, to można się ze mną skontaktować na Instagramie. Bo ja serio potrzebuję teraz ją sprzedać, żeby Po prostu, żeby po prostu coś z tego jakby, żeby po prostu nie być tak bardzo w plecy przez tą FIFA, no i też po prostu nie potrzebuję dwóch klawiatur, mogę mieć jedną, więc po prostu, no po prostu no tyle, co chciałem powiedzieć, że po prostu gdybyście, kurczę, dobra, gdyby ktoś z was był zainteresowany właśnie kupnem takiej klawiatury, to jest Silver Switches to są i to jest pełnowymiarowa klawiatura, ale jest naprawdę bardzo dobra, w sensie klawiatury nie są, klawisze nie są głośne, ale nie są też takie za ciche. Więc są takie według mnie idealne i takie rzeczywiście dobre, klawiatura jest dobra, bo taka cena jakby nowej, to 2 lata temu jak kupowałem, to było 450 zł, więc to jest naprawdę dobra, dobra klawiatura. Możecie mi wierzyć, że to jest dobra klawiatura, więc jeśli kogoś interesuje zakup, no to proszę Państwa, Instagram, no i na Instagramie sobie możecie zobaczyć, tam zrobiłem zdjęcie, też tutaj macie zdjęcie. No i na Instagramie możecie pisać do mnie i ja na pewno wam odpowiem, bo chcę tą klawiaturę, że tak powiem, sprzedać dosyć szybko. I ja na pewno też na OLX-ie będę ją wystawiał, więc to linka pewnie do mnie też na OLX-ie dostaniecie, bo najbardziej wolę chyba przez OLX-a sprzedawać. Także linka do OLX-a też mogę wam zostawić na Instagramie na przykład wysłać, jeśli już ktoś będzie chciał kupić, to do ogłoszenia wam tą klawiaturę, link do tej klawiatury na OLX-ie wam po prostu podeślę. Dobra, przechodząc teraz w końcu do Minecrafta, bo już trochę gadałem za dużo o tym, no to robimy kolejne wejście. Tutaj jest wejście oczywiście do kopalni, które już jest tutaj zrobione dosyć dobrze. No więc tylko tutaj bym musiał troszeczkę jeszcze zniszczyć. No więc tak to, tylko tutaj się zastanawiam, co tutaj będzie. Ja myślę, że tutaj będzie taka może jakiś mini farma czegoś, zobaczę jeszcze, albo ewentualnie takie pomieszczenie do spania, no po prostu, bo taka chciałem taką bazę mieć bardziej, nie? Taką fajną sobie bazę. I też to jest film, gdzie nagrywam sam, a nie tak jak następny film będzie, że albo tak jak wcześniejszy film, że z kimś. Tak dużo jednak nie mówię o tym, co się dzieje, ale no mimo wszystko tutaj raczej na takich filmach solowych to dosyć dużo gadam do was albo do siebie po prostu, żeby coś było <laughs> po prostu. No jeśli chodzi o moją ocenę gry FIFA EA FC 24, No to ogólnie ja mam ten plus, że ja dostałem 4600 pointsów na start, bo przez to, że miałem właśnie, że przypadkowo kupiłem wersję Ultimate, to dostałem 4600 pointsów na start i sobie otworzyłem dwie paczki, jedną za 1000, a drugą za 600, no i coś tam, no znaczy no wiadomo, na razie każda karta właściwie mi będzie pasowała, no ale ogólnie jeśli chodzi o to, to uważam, że na pewno dosyć ciekawie się gra, nie jest to takie już według mnie jak było w FIFA 23, że po prostu nie było to zdobywanie bramek, bo dla mnie to było takie dosyć monotonne po prostu, że chodzi mi o to po prostu, że dryblowałeś, dryblowałeś, podawałeś tapin i najczęściej to było tak po prostu, że były takie, nie było zbyt tutaj ciekawie, tak po prostu tapiny, dryblowanie, w środku jakieś powalone triki dziwne, bieganie i tak dalej, a takie mocne strzelanie. Tutaj mam wrażenie, że jest tak, że są różne dośrodkowania, blokowania, strzały z dystansu, przynajmniej jak grałem Rivalsy. To wygląda według mnie teraz naprawdę lepiej niż wyglądało po prostu FIFA 23, nawet na początku, bo ja kupiłem 23 chyba, no nie wiem, gdzieś też, no teraz mamy tydzień po premierze, tak? Czy, no 10 dni chyba po premierze mamy. No więc rzeczywiście, tak gdzieś w podobnym okresie, ja kupiłem gdzieś akurat w listopadzie, no i już wtedy dla mnie ta gra była taka, kurde, no to było Hero, wychodziło przed mundialem, albo nie, to był mundial już, to wtedy kiedy wychodziły te karty mundialowe. No to było przed tą drużyną takich niebieskich, te End of the Tournament. No w każdym razie uważam właśnie, że ta odsłona może być lepsza właśnie dzięki temu, że tak to nie jest takie wszystko monotonne, to zdobywanie bramek, te mecze są takie moim zdaniem bardziej przypadkowe i bardziej takie zaskakujące, że raz wrzutka, raz podanie, raz wypuszczenie, raz, wiecie, raz strzał z dystansu i naprawdę, naprawdę to wygląda fajnie, naprawdę mi się to ogólnie osobiście podoba. Rozegrałem 6 meczy chyba, to tam mam 2 godziny maksymalnie przegrane w tę grę, ale już mi się wydaje, że może być fajnie. No oczywiście nie będę nagrywał FIFA, bo jakby mam ją na konsoli, więc ciężko by mi było to zrobić, żeby jakoś... No nie mam tyle czasu, żeby też nagrywać z konsoli filmy i potem je przerzucać tutaj. No, także odnośnie FIFA to właśnie właściwie to będzie tyle. Dobra, to chyba nie wiem, czy to maksymalnie to sobie przekopać, czy po prostu... Kurde, bo się zastanawiam, ile będę potrzebował, żeby mieć takie coś, że Ile będę potrzebował, żeby po prostu to przekopać najdalej jak mogę i potem to uzupełnić tymi wszystkimi rzeczami. Dobra, dobra, dobra. I teraz tak, ile tam jest na przykład w tamtym miejscu, bo to jest dobrze rozkopane miejsce. 3, 4, czekaj, czy ja umiem liczyć? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, no to tak 10, 11. A ja mam w tym miejscu raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej. Czyli jeszcze tak ze dwie kratki bym musiał przekopać. No dobra. Jeszcze ze dwie kratki bym musiał przekopać. No dobra, no to postaramy się tak to zrobić. Zaraz będę miał 300 poziom, więc będę mógł sobie coś zupgrade'ować. Widzę, że buty będę mógł potrzebował zupgrade'ować. Albo miecz. Coś na pewno. Dobra, to w takim razie tak to sobie zrobimy. No i też tak myślę, że niedługo jakiś event z okazji Halloween chyba trzeba było zrobić coś. Także myślę, że event z okazji Halloween będzie dobrym pomysłem. Pogadam jeszcze z wszystkimi, żeby troszeczkę też tak, bo dawno nie było eventów, no. Także myślę, że to będzie dobry pomysł po prostu. Dobra, mamy rozkopane wszystko. W takim razie, więc sobie zjem chlebki. No i co? I tak sobie myślę, że możemy... Myślałem o tym, żeby akwarium zrobić tutaj. Tak szczerze, po takich bokach. Więc myślę, że mogę tutaj powoli zacząć coś robić. Tylko muszę się zastanowić, jak ja bym chciał, żeby to wyglądało. Przede wszystkim. Myślę, że jakoś można tutaj to spróbować zrobić. Kurczę. O kurde, bo ja już... To nieźle. To gdybym miał coś takiego. No na pewno tak, tak, ewidentnie tak. Aha, no tak, zapomniałem o tym. Było coś takiego. Albo moment, mam inny pomysł. Gdyby to szło tak niszcząc się, że chodzi mi, że gdyby szło w taki sposób, by szła dróżka. Taka krótka. W miarę by była. Tutaj taka. No myślę, że byłaby fajna. Okej.
O nie. No to fajnie, ta wieruszka wyjdzie. Tylko nie wiem, czy takie zakończenie tutaj zrobić. No coś takiego może być fajne. Takie wprowadzenie to już zrobimy tymi deskami. Dobra. To to na tyle, to ja lecę na razie. No dzięki.